Cześć, dzisiaj jesteśmy na mieszkaniu Daniela i Kasi, e, którzy są po moim szkoleniu i po moim mentoringu. Dzisiaj zrobili już pięć mieszkań. To mieszkanie akurat jest drugim mieszkaniem i ono się sprzedało po... Po trzech miesiącach. Okej, okay, po trzech miesiącach, czyli można że, że książkowo to zrobiliście. Tak. I wzięliśmy was tutaj, żeby pokazać właśnie e, jak tutaj Daniel z Kasią realizują swoje inwestycje właśnie w Warszawie. E, oni robią to według mojej książki, ale widać tutaj, e, według moich zasad, natomiast widać tutaj e, trochę elementów dekoracyjnych Kasi. Ona się spełnia jakby e, tym dekorowaniem, więc zobaczcie i z sami. Pierwsze swoje mieszkanie, na którym byliśmy ostatnio przed remontem, sprzedało się w jakim czasie? 3 miesięcy od zakupu. Ok, trzech miesięcy od zakupu. I od tego czasu, czyli od 5 miesięcy kupiliście pięć mieszkań. To jest na naprawdę dobry wynik i Daniel się Kasią inwestuje w Warszawie. Powiedz jak to mieszkanie znaleźliście? To akurat mieszkanie znaliśmy przez e, agenta, to znaczy znaliśmy ogłoszenie, które było wystawione przez agencję. E, byliśmy pierwsi, negocjowaliśmy trochę ze sprzedawcą, e, z tym sprzedającym i udało nam się pozyskać po, podczas pierwszego oglądania. Sprzedającą była e, pani, która poprzednio wynajmowała to mieszkanie przez około 2 lata, a ostatni rok e, stało ono puste, miała problem w ogóle z wynajmowaniem i ze ściąganiem czynszu, także było to trochę dla niej uciążliwe trzymać to mieszkanie w Warszawie myśmy się pojawili Czy ona była spoza Warszawy, miała mieszkanie z... do remontu, nie chciało jej się, nie potrafiła tego wynajmować tak. i jest następna sytuacja, że po prostu lepiej wziąć pieniądze i się tego mieszkania płacić tak. powiedz mi, to mieszkanie było do, do totalnego remontu, jak to wyglądało wcześniej? ono wcale nie było tak złe, ono było wynajmowane i było nawet w dobrym stanie natomiast musieliśmy wymienić całą e, elektrykę no i jakby Naszym mocnym punktem też, jeśli chodzi o flipy, to jest dobry remont, to jak tutaj widać. Nieraz daje się w mieszkanie, które wystarczy pomalować, ale bierzemy się to porządnie, Kasia naprawdę ma dobry gust i ostatnio nawet trzyma się budżetu. Okay. A powiedz I ile, ile ma to mieszkanie metrów? To mieszkanie ma 26,5 metra. Okay. Ile Was kosztowało remont tego mieszkania, jeżeli chodzi o, o robociznę? E, 12 tysięcy, 12-13 tysięcy Okej, To ja uważam, że jest bardzo małe, jak na Warszawie, mm -hmm. no bo jakby to mieszkanie było parę metrów większe, to by było parę metrów podłogi i ścian do zrobiła tak. więcej, więc nie kosztowałoby diametralnie dużo. Mm -hmm. Najdroższa jest wiadomo kuchnia, łazienka no tak, tak. i jakieś takie rzeczy, które są niezależne od ilości metrów. Więc ja uważam, że jakby wiele osób mówi, że w Warszawie, w dużych miastach nie da się znaleźć Sensownej i niedrogiej ekipy, no ale wy znaleźliście tę ekipę w internecie według moich wskazówek, tak. zatrudniliście ją jakby według jakiegoś schematu, no i tak. po prostu oni już drugie mieszkanie dla Was robią. Tak. Daj, ja bym podsumować trzy takie rzeczy, które jakby wpływają na to, że zarobiliście na tym mieszkaniu albo jakby wpływają na to, że no, dalej dobrze Wam idzie w tym biznesie. Myślę, że standardowo, tak jak każdy wie, że trzeba dobrze kupić, żeby potem mieć ten zysk, ale też dla nas to, co, czym my się kierujemy, to... Wyrastając tam w tym, na tym londyńskim rynku, tam zawsze nam wbijali w głowę location, location, location i my szukając mieszkania też kierujemy się tym, że inwestorzy bardzo lubią centrum Warszawy, Śródmieście, Bliska Wola i taki jest też nasz ten rynek, na którym szukamy głównie, ale też te detale homestagingowe, dekoracyjne, które są bardzo rzeczą, którą dobrze sprzedają też te mieszkania. się mhm. bardzo dba o te detale. Światła też dużo mhm. ludzi... Podoba się też to działanie światłem. Powiedziałbym też, że porządny remont, bo ktokolwiek przychodzi oglądać nasze mieszkania, to jest. To jest widzi, strony. że jest zrobiony remont. Tak. Remont przez duże R. I my się tego nie wstydzimy. Można zajrzeć pod każdą, w każdą mhm. dziurę. Tak. Robimy z porządnych materiałów i to rzeczywiście okay. ludzie widzą. I to jest ważne. No, na przykład, zobaczcie tutaj sobie. Demon kosztował nas niecałe 30. Te koszty notariusza i PCC około 10 tysięcy. Mm, okay. no i, I tak to, jest, to, jest, to jest dobry flip, tak? Tak, to jest dobry flip. W ciągu trzech miesięcy jesteśmy zadowoleni, bo nie kosztowało nas to zbyt dużo czasu. Mieliśmy dobrze zorganizowaną mm. ekipę. A czy mówiliśmy wcześniej, że to mieszkanie, pokazując. Przedało Wam wasze kolejne. Tak, to mieszkanie przyszli klienci, którzy szukają właśnie jeszcze lokalizacji bardziej bliżej w śródmieściu samym i oglądając to mieszkanie, kupili nasze kolejne, które hmm. było w remoncie i kupili budowę bez hmm. oglądania. Okay. Czyli ten dobry remont sprzedał nam kolejne mieszkanie, gdzie klienci kupili nie oglądając i są okay. bardzo zadowoleni i chcą następne. Okej, okay, super. Na Pędeczka i dzięki. I jedziemy.